Jesteśmy wspólnotą Odnowy w Duchu Świętym, Nowe Jeruzalem przy parafii Świętego Patryka. W kwietniu obchodzimy swoje dwudziestopięciolecie. Niestety na wspólne świętowanie zaprosimy Was w późniejszym terminie, kiedy będzie to możliwe. Podczas naszych poniedziałkowych spotkań modlimy się za naszych kapłanów, za Was, za nas, parafian. Ten trudny czas oddzielił nas od siebie, ale trwamy stale przy Bogu przez wspólną modlitwę, poprzez uczestnictwo w Eucharystiach, chociaż przez internet. Chcieliśmy Wam dzisiaj, naszym parafianom, złożyć serdeczne życzenia. Życzymy Wam z okazji świąt Wielkiej Nocy wielu łask zmartwychwstałego, zdrowia, pogody ducha. Niech Bóg hojnie obdarzy Was swoimi łaskami. Spotkamy się w lepszym, piękniejszym może świecie w naszym Kościele. Szczęść Boże, alleluja!
Kochani, z okazji Świąt Wielkiej Nocy chcielibyśmy Wam złożyć życzenia od nas i od naszej wspólnoty Odnowa w Duchu Świętym. Chcielibyśmy życzyć Wam, aby ten czas, czas wspaniałych świąt, świąt Wielkiej Nocy, był czasem przepełnionym miłością i radością.
Życzymy Wam pełnego uczestnictwa w chwale tego, który pokonał śmierć, który pokonał wszystko, co najgorsze.
Abyśmy z tej epidemii wyszli radośniejsi, lepsi dla siebie i żebyśmy nieśli Chrystusa tym, którzy Go nie znają.
Życzymy, byśmy jak najszybciej wspólnie spotkali się w naszym parafialnym kościele.
Chrystus zmartwychwstał.
Chrystus zmartwychwstał!
Alleluja!
Alleluja! Niechaj to wielkanocne pozdrowienie zabrzmi szczególnie mocno w naszych sercach właśnie dziś.
Chrystus pokonał śmierć, abyśmy mogli mieć życie wieczne.
Błogosławionych świąt Wielkiej Nocy!
Błogosławionych świąt Wielkiej Nocy.
Wszystkiego najlepszego, wszelkiego dobra i łask.
Nie możemy dzisiaj się spotkać w Kościele, ale to my jesteśmy Kościołem i możemy się spotkać z Panem Bogiem. Możemy we własnej izdebce pomodlić się, tak jak Pan Jezus nam powiedział, że tak trzeba. I chciałbym życzyć wszystkim, którzy to będą oglądać, takiego właśnie spotkania z Panem Bogiem, spotkania w miłości, usłyszenia tego, co On chce nam powiedzieć, bo On ma zawsze dla nas takie swoje, każdego z nas zna i ma dla nas słowo miłości. Życzę, żebyśmy to słowo usłyszeli w ciszy naszego serca.